<clears throat> Wow. Dam, dam, dam! Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Nitek. Pokażę wam dzisiaj Afterfall Reconquest Epizod jeden w wersji wczesnego dostępu. W wersji, którą kiedyś włączyłem na Steamie wieczorem, twitch kropka tv slash nitek sześć dziewięć i <laughs> bardzo żałowaliśmy, że gramy wówczas w Afterfall, ale już byliśmy po tylu zimnych, że nie robiło nam to różnicy. W związku z tym postanowiłem wam wynagrodzić ten czas, który za chwilę spędzimy z tą grą, która nie ma absolutnie żadnych ustawień graficznych, w związku z tym screen tearing rozjeżdża mi ją na wszystkie strony w każdym dowolnym momencie. Myślę, że to ustawienie graficzne zresztą nic by nie pomogło. Ale okej, postanowiłem wam to wynagrodzić. Nie włączyłem sobie żadnego timera, nie wiem ile nam to zajmie. Myślę, że ustawię za chwilę z dziesięć minut, ale to będzie chyba i tak za długo. Natomiast skoro się widzimy, witam was serdecznie. <laughs> Jest nagroda. Nagroda dla was, kara dla mnie. Kara dla mnie za to, że zdecydowałem się wam to jednak pokazać, a nie tylko opisać. Nagroda dla was, bo was czas jest bardzo dla mnie cenną rzeczą. Okej. To jest taka przyprawa, Niosi się nazywa. Piments Forts Hot Peppers Sindara. Niestety nie da się jej znaleźć w Google'ach. Przywiózł mi to brat. Brat mi to przywiózł. Żona kiedyś wzięła tą przyprawę i zamoczyła w niej łyżeczkę tak i włożyła do, do garnka zupy, bo robiła akurat. No i potem jak tak zamoczyła... Potem jak ją zamoczyła, musiała dorobić tej zupy dwa razy więcej, bo się okazało, że tak ustrojstwo jest palące. Wygląda nieciekawie, wygląda jak trochę taka kupa tak naprawdę. Ech. <laughs> Ale doskonale będzie ogrom zdarzeń. Bo w Afterfallu to, co będzie do powiedzenia, mam nadzieję, że powiem, że mi się uda. Zbyt dużo nie ma. <laughs> Mimo tego, że chapter no niestety nie zajmuje te pierwsze obiecane dziewięćdziesiąt minut, jakie było mówione, a trzy godziny. Nie wiem, kto to w stanie grać trzy godziny. Dobra, koniec wstępu. To jest kawałek krakersa. Kawałek krakersa, mam tylko jednego krakersa, ponieważ więcej nie będzie pewnie potrzebne. Mam też... O Jezu, jak to daje znowu w nos. Mam też soczek, ponieważ ja nie jestem fanem mleka, w związku z tym mam nadzieję, że ten sok da radę, Boziu. Boziu, daj radę, Boże. Okej, zaczynamy dalej. Gramy w <laughs> Afterfall Reconquest. Podejście pierwsze i jedyne, nie będzie powtórek z ujęć. Bawcie się dobrze. Afterfall Reconquest. Naprawdę wasz czas jest dla mnie bardzo cenny. Okej, zamoczyłem. No dobra, jeszcze trochę. Tam siedzicie, zacieracie ręce na pewno. Jest. Nie wiem, czy to łapie. Zakręcę sobie to, bo zapach jest... <laughs> Nie wiem, czy serce łapie. Fes mi bije serducho, po prostu masakra. Okej. dziesięć minut. To uważam, że to będzie za dużo. Hmm.
Mówię. Afterfall Reconquest. O fuck! <laughs> Cisnąłem. Afterfall Reconquest jest kolejną częścią odsłoną serii Afterfall, która podobno totalnie w ogóle... <laughs> O fuck, gdzie tu się biegnie? Twórca mnie wychodzi! Aaaa! <laughs> Pociąg! Twórca podobnie wychodzi, poprzednia część, albo jedna część była straszną... How? Nie. <coughs> Nie wiem, nie dane było mi to sprawdzić. E, tutaj nie jest inaczej. Możemy biegać, możemy skakać, możemy strzelać i możemy używać jakiejś broni, którą możemy stosować wymiennie z plastrem miodu, który <laughs> postać wyciąga przed siebie. Screen tearing, fuj. Jedzie pociąg z daleka. <laughs> Jak będę trzymał język z dala od podniebienia, jest szansa, że przeżyję. <laughs> O, jest papierek. O jacie, są mutanty. Jest totalnie debilny ragdoll, którego, tak jak mówiłem wcześniej, mieliśmy okazję już poglądać na streamie. <laughs> Oh, happy days, oh happy day. Ah. Oh fuck. A ja wziąłem sam sosik, a tam jest jeszcze z papryczka. E, tak, to... E, <laughs> o, człowiek z kupy ulepiony. Myślę, że Wajda byłby dumny z pomysłu na ten film. Mutant, człowiek z kupy. Dobra. Afterfall Reconquest jest strzelanką w postapokaliptycznym świecie, który jest ostatnio modnym tematem. Dzieje się, jak widać, w korytarzach. O, tak mnie piecze. W korytarzach podziemnej linii metra. Co dziwnym nie jest, bo metro zazwyczaj jest podziemne. Charakteryzuje się absolutnie rzecz, żadnym niczym pozytywnym rzeczem. O, zabili mnie. To, co czasami słyszycie, to... Afterfall Reconquest <laughs> jest kolejną próbą targnięcia się Nicolas Games czy też Intoxinate Studios na temat post-apo, który jest realizowany przez nich dotychczasowo dość biednie. Mamy tutaj przeciwko nam stoją pociągi, wszyscy panowie z karabinami, których być może doświadczycie, a być, być może nie. Sama grafika jest taka, że w roku dwa tysiące dwunastym drugim, dwa tysiące drugim robiono ją lepiej. Rozgrywka strzel... <laughs> Jest. Była realizowana lepiej. Przeciwnicy to ludzie ulepieni z jakichś dziwnych odchodów, które nie wiadomo skąd się wzięły. Płonę. Oh fuck. Gdybym miał macicę, to by mi przeszło na wylot. Wow! To takie strzelanie, wow. Okej, dobra, plaster miodu. Co? Może dołożymy sobie jeszcze trochę, co? Skłodniałem. Co ja robię? No, biegamy. Strzelamy. Jakiś był zarys fabularny, intro rysowane ręcznie. Fajna stylistyka, nie chciałem się go oglądać. Muzyka najwyższych lotów. Przynajmniej jest dynamiczna. O! A, rozmazałem się w oczach! Ja mam czasu jeszcze. O Jezus Maria, tyle dużo. Okej, skróciłem, go cierpię. Biegamy, strzelamy. Nawet nie wiem, czy coś podnosimy, bo... O Jezus, loading. Loadingi mają to do siebie w tej grze, że są strasznie długie. Ale mają fajny design tych rysunków. Mogłyby składać z tej gry. Statyczne obrazki, które dostarczane byłyby wraz z płytą albo z kodem na przykład na, na pendrive i można by sobie było je przejrzeć i mieć grę za sobą. Przepraszam. Afterfall Reconquest nie nadaje się absolutnie do nikogo przy sprawdzeniu, co zaraz wam jeszcze bardziej udowodnię. Papryczka, polecam serdecznie. O oh fuck, co tu się dzieje? Czuję, jak mi się paszcza odkleja od środka i wpada do środka. Przełykanie śliny grozi śmiercią. Okej, loading po tak bardzo długim, wyczerpującym levelu nastąpił, żeby wczytać jeszcze bardziej frapujący level. Tutaj jest na przykład dobrze zaprojektowany korytarz, do którego idziemy kawałek. I jak słychać w ogóle dźwięk stóp. I tam nic nie ma, więc okazuje się, że stratą czasu jest pójście w tamtą stronę absolutnie.
Finguja Greek Fort. Dobrze, że jest taka mała czcionka, bo jeszcze bym ją przeczytał wcześniej. O, zaatakowali mnie. Jezus Maria, tyle emocji, w ogóle nic nie widać. Gdzie jesteście? <laughs> Mamy niekończącą się amunicję prawie, że nie, no jest kończąca się, ale... Ale kogo to obchodzi?
Little Irif girl said that the fort is behind scrapyard.
No, jakiś fort tam jest. O. <coughs> Jezus Maria, będzie piekło dwa razy. Wow! Wow, ale dynamika pojedynku. Wow, możemy się turlać w ogóle. Yeah, moja ulubiona animacja turlania w grach ever! O shit, zginąłem. Bo to dlatego, że chciałem wam pokazać, jak doskonale w tej grze zrealizowany jest mocap i turlanie się w błocie. Szybko. O, co się popsuło? Nie działa, niestety, cholera jasna jeszcze. <laughs> Okej, okay, turlanie! Turlu, turlu, turlu! Turlu, turlu! <laughs> Wdew, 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 tak piecze. Bardzo dobrze zrealizowane latające pyłki, które powodują alergię u mniejszych istot, jak karaluchy i koty i psy. Ta muzyka jest idealnie dobrana do niczego. Ach. Dlaczego, dlaczego ja to dostałem, żeby w to zagrać? Ja nie rozumiem tego. Dlaczego ktoś chciał mojej waszej krzywdy? Chryste, panie. Oh my god.
Little Irif girl said that the fort is behind scrapyard.
Aha, bo to można było biegać. Dobra, trzymając spację, bo to jest bardzo intuicyjne sterowanie, ponieważ na, na shifcie są różne elementy, jak na przykład ten plaster miodu. <laughs> O, przepraszam bardzo serdecznie, jeżeli ktoś było słychać. Będzie piekło dwa razy dzisiaj, nie ma co. Gdzie? <laughs> Wyzwanie stawia przed grającym gra wyśmienite, wyśmienite. Wytrzymaj ze mną dłużej niż dziesięć minut. Ja oczywiście dzisiaj dokonam tego wyzwania i mój los zostanie przypieczętowany przez szybki uninstall tego, bo nie ma co na to sensu tracić. Ja wiem, że powinno się teoretycznie... Shit.
Teoretycznie powinno się z grami siedzieć aż do końca, ale to nie ma sensu w tym przypadku, ponieważ gra jest kiłą, co jest człowiek w stanie... To wygląda jak Flak Gun z Unreal Tournament. Jest gra straszną kiłą w obecnym stanie, nie wiem, czy cokolwiek w ogóle się zmieni, ponieważ gry we wczesnym dostępie jak są zaprezentowane, tak bardzo trzymają się kurczowo zazwyczaj tego, co pokazano zaraz na samym początku, mimo jakichś tam szlifów. Jezus Maria, czasu płynął. <laughs> Możemy kończyć. W związku z tym nie rokuję Afterfall Reconquest jakiejkolwiek nadziei bardzo dobrego w ogóle odbioru społeczności, która już kupiła to w Steam Early Accessie. Kto? Kto? Pokażcie palcem! <laughs> Wyślę mu laurkę. Kupiłem Afterfall Reconquest i przeżyłem. <laughs> Natomiast wam, drodzy odbiorcy mojej treści, dziękuję serdecznie za poświęcony czas. <laughs> Wyżarło mi gębę na wylot w ogóle. Muszę się napić. Hmm.
Little Irif girl said that the fort is behind Scrapyard.
O. Serdecznie gry nie polecam, nawet sprawdzając, nawet zainteresować się, czy, czy dała radę? Nie, nie ma co, no nie, nie mam, nie mam nic do... O Jezus Maria. Trafiło to do mózgu, bo już się spocę w środku głowy. Nie ma to absolutnie nic ciekawego, ale natomiast chciałem, mimo tego, że czas minął i już mogę <laughs> hausty powietrza targnąć do siebie, e, chciałem wam jeszcze pokazać pojedynek z człowiekami, którzy tu są zaraz. Bo to, że mutanty są jakieś i te walki <laughs> są do niczego niepodobne. <laughs> Chciałem wam pokazać inteligencję przeciwników żywych. Żywych w sensie człowieków. Mamy pistolet i mamy shotgun z niekończącą się amunicją. Very nice, very nice. Co prawda on tam ma jakiś pasek energii, wow. Wow, jestem tak porwany w ogóle przez ogrom akcji, który wylał się na mnie w tym momencie z ekranu. O Jezu, możemy tutaj wyssać z niego energię. Zapomniałem, że można obsysać ich y, y, siusiaki. Dzięki temu dobro z, z ich wnętrza wpływa do nas. O, i właśnie teraz zsiemy i jak widzicie w lewym dolnym rogu uzupełniłem sobie tym samym amunicję. Można to zrobić na każdym wykonanym przeciwniku, co skłania do przemyśleń, kim jest ten człowiek? Kim jest ten człowiek, że ssie mutanty jednocześnie będąc człowiekiem? Nie wiem i nie mam zamiaru nigdy się dowiedzieć, ponieważ y, to było moje pierwsze i ostatnie zetknięcie z Afterfall Reconquest, chyba że ktoś zagwarantuje y, gruntowne zmiany y, wszystkiego. <laughs> Dobra, dawać mi tych ludzi. Chciałem wam też pokazać przebogate wykonanie modeli postaci. O, i <laughs> trzech takich samych wojaków. Wow, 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 ale biegnie w moją stronę, czekajcie, biegnie, wow, ale ragdoll. <laughs> To można było gdzieś kucać, ale kogo to interesuje? <laughs> Strzeliłem prosto od pole... <laughs> Jeszcze jakiś delikwencioch. <laughs> Uncharted to nie jest. <laughs> No miły Bóg, co tu się dzieje? Kto się tego dopuścił? Mój do was Nitek! Luźne gadki, After, Afterfall Reconquest i papryczki jakieś zmiksowane kupy w słoiku. E, serdecznie nie polecam mieszać jednego z drugim. <laughs> Dziękuję za to, że wykaraskaliście chwilę swojego cennego czasu dla mnie i Afterfall Reconquest. Mam nadzieję, że nigdy więcej nie będzie nam dane. Do zobaczenia następnym razem. Nitek, luźne gadki. Pamiętajcie, przybić piątkę pod filmikiem. Czekajcie, tylko ja tam przybiję, bo musi być samo piątka. Jej, samo piątka, jej! Subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia na Twitchu, twitch kropka tv sześć dziewięć slash nitek sześć dziewięć, a gdzie gramy na żywo. Obiecuję, że nigdy już więcej w Afterfall Reconquest tam nie zagramy, więc czujcie się bezpiecznie, jeżeli zdecydujecie się tam przyjść. A, wpadnijcie także na gikz kropka p l, gdzie dzieją się cuda i dziwy. <laughs> A ja tymczasem idę zastosować jakąś kurację z zimnych ogórasów chyba na te usta, bo fest. <laughs> Nitek! Luźne gadki! Afterfall Reconquest, coś tam, coś tam, kogo to obchodzi. A nie! <laughs> Jeszcze się okno zminimalizowało. Przeciwnicy ci sypią proces... O kurczaki! Sypią procesora... Procesora... <laughs> Procesorami, które ja mogę zdobyć i dzięki temu mogę sobie ulepszyć naszego robota.